Jeśli należysz do ludzi, którzy albo prawie nie odczuwają złości, albo tę złość tłumią, powinieneś popracować nad lepszym kontaktem z tym uczuciem. Na początku pozwól sobie na odczuwanie złości. Uświadom sobie, że złość i agresja to doznania będące częścią ciebie i pomagające ci brać odpowiedzialność za siebie i za innych. Złość jest też ważnym warunkiem uwolnienia się od relacji, która człowiekowi nie służy. W tym kontekście psychologowie mówią o agresji separacyjnej. Wyrażenie to pierwotnie odnosiło się do wczesnej relacji między matką a dzieckiem. Małe dziecko potrzebuje agresji, by móc stać się samodzielnym bytem. Agresja separacyjna odgrywa dużą rolę przede wszystkim w okresie buntu, gdy dziecko stara się bronić swojej autonomii. W tym czasie dziecko krzyczy w akcie sprzeciwu lub wygraża matce, by postawić na swoim. Pewnej dozy agresji separacyjnej potrzebują również dorośli, by budować zdrowy dystans w stosunku do ludzi, którzy im szkodzą i w razie konieczności móc ich opuścić.